Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. No taki bardzo krótki filmik tutaj, być może przypominający, być może zwracający Waszą uwagę przede wszystkim na wydarzenie, które wystartowało w grze Jolly Sprites Gift. Mamy prezenty z okazji właśnie zbliżającego się Halloweenu, jak tutaj ten cały nastrój, grafika wskazuje. No, prezent wcale nie do pogardzenia, bo tak na dobrą sprawę za samo logowanie co dziennie możemy odebrać nagrodę. Mamy na to 14 dni, no teraz już u mnie 13 i parę godzin, no ale żeby w ciągu <laughs> właśnie tych 2 tygodni przynajmniej 7 razy się zalogować, no bo tu są przede wszystkim, wydaje mi się, najcenniejsze właśnie złote kosteczki Heliolite Dice, tak, mamy 5 kostek, no to wcale nie jest tak łatwo zdobyć, a tutaj mamy je za darmo. Mamy też troszkę kryształków, no tego słabego scrolla najmniejszego, których ja już mam na pęczki. Generalnie wolałbym na przykład epicki albo legendarny, żeby to był. No i jeszcze dwie kosteczki fioletowe. Więc po prostu wiem, że sezon czwarty bis właśnie, który mamy, no nie rozpieszcza nas póki co nowymi treściami, więc ja sam tutaj loguję się do gry tak po prostu tylko na chwilkę. No ale nagrody chętnie przytulę. To też mi pozwoli jeszcze tutaj od razu zapowiem, jakiś mały summoning się pojawi, właśnie wykorzystujący jeszcze ciągle trwający ten najlepszy baner właśnie tutaj, gdzie można trafić Rooka. No, opublikuję Wam ten film pewnie tutaj za niedługo, gdzie mamy jeszcze ostatnią chwilę, żeby właśnie zaatakować tutaj w tym Chief Challenge'u. No i tutaj gdybyście chcieli, no to oczywiście tutaj pierwszy atak już przypuściłem, tak wygląda moja lekko zmodyfikowana drużyna nekromantów. Gdybyście chcieli jakąś powtórkę, to dajcie znać, no bo na przykład Wykorzystam pewnie lemoniadę do nowego teamu i może ktoś by chciał to zobaczyć. Ja chętnie sprawdzę, jak tutaj się właśnie na przykład aura bohaterowie sprawują. A pokazuję Wam w końcu sam tutaj dwóch kostek nie odebrałem, więc ostatnia chwila, że kto tam walczy o dodatkową inspirację właśnie dla Kalawery, żeby sobie te punkciki tutaj zarobił. Warto się zalogować, żeby darmowe nagrody poodbierać. A jakbyście jeszcze chcieli jakieś tutaj zmodyfikowane teamy podczas tego Chief Challenge'u, to dajcie znać, no bo te z poprzedniego sezonu są oczywiście do odnalezienia na kanale wraz z omówieniem wszystkich tych bossów, których mamy teraz do pokonania. To tyle, nie przedłużając, jak możecie zostawcie łapkę. Trzymajcie się, na razie, cześć.